Hej, hej, witam was ponownie na kanale Co Jest Grane, gdzie gram w gry w miłym towarzystwie. Dzisiaj chciałbym podzielić się z wami moją opinią na temat Blue Prince'a. Z gierką mam już spędzone ponad 10 godzin. Jeśli chodzi o gatunek, to jest on dość trudny do określenia. Przede wszystkim jest to roguelite, ale jest to logiczny roguelite. Zanim powiem wam więcej, przypomnę wam jeszcze tylko o YouTube'owych rzeczach, a tymczasem przejdźmy już do szczegółów. Otóż sama gra na starcie rzuca nas do domu, jak się okaże magicznego domu, który to dostaliśmy warunkowo w spadku. Warunkowo, gdyż aby dom został naszą własnością, musimy znaleźć tajemniczy pokój o numerze 46. Jest to trudne z dwóch powodów. Po pierwsze, za każdym razem jak w domu otwieramy drzwi, to za nimi czai się coś innego. Dostajemy wybór trzech różnych pokoi, no i musimy się zdecydować na jeden z nich. Niektóre pokoje są ślepe, czyli blokują nam możliwość dalszej eksploracji w konkretną stronę, niektóre mają wiele drzwi, niektóre zawierają w sobie konkretną zagadkę, a niektóre tylko strzępek jakiejś informacji, który połączony z kilkoma innymi pozwoli nam rozwiązać jakąś większą tajemnicę domu. Drugim elementem, który powoduje, że rozgrywka nie jest taka prosta, są pewne reguły, które zostały spisane przez osobę, która dom nam podarowała. No i te reguły są generalnie trzy. Po pierwsze, nie możemy nic wnieść do domu. Po drugie, nie możemy nic wynieść z domu. A po trzecie, nie możemy zostać w domu na noc. No i połączenie tych trzech reguł powoduje, że każdego dnia zaczynamy z pustymi rękoma. No i sam dom po wcześniejszym dniu eksploracji również staje się dla nas zupełnie czystą kartką. No więc codziennie rano lądujemy w holu i nie mamy zielonego pojęcia, co czai się za żadnym z trzech dostępnych tam drzwi. Dni możemy skończyć na własne życzenie albo kończą się one automatycznie, kiedy skończą nam się kroki, które zużywamy do eksploracji domu i jego okolic. Myślę, że te informacje, które teraz Wam przekazałem, to jest coś, czego dowiadujemy się w pierwszych 15 minutach gry i myślę, że jeśli chodzi o Blue Prince'a, to byłoby super, jakby reszta tajemnic tego domu została do odkrycia Wam. Natomiast unikając spoilerów, mogę Wam jeszcze powiedzieć o kilku rzeczach. To, jak są skonstruowane zagadki w Blue Prince'ie i jak poznajemy tajemnice domu, jest naprawdę super. Niektóre zagadki są bardzo proste, niektóre wymagają od nas troszkę wytężenia umysłu, ale najlepsze są te, które mógłbym porównać do puzli, które porozrzucane są na jakimś terenie. Dodatkowo są to puzzle z kilku, jak nie kilkunastu różnych układanek. No i my, zwiedzając ten dom, trafiając do różnych pokoi, powoli zbieramy te puzzle do kupy. Znajdujemy jeden, drugi, możemy jeszcze nie wiedzieć, o co chodzi, ale znajdujemy trzeci, coś zaczyna klikać, a po czwartym wiemy już właściwie wszystko.
Oczywiście z uwagi na losowość i to, że nie wiemy, jakie pokoje danego dnia dostaniemy w ogóle do wyboru, czasami będziemy potrzebowali kilku runów, kilku dni, aby konkretną zagadkę rozwikłać. Tych tajemnic jest na tyle dużo, że w domu można spędzić naprawdę sporo dni. Jednocześnie też zawsze mam wrażenie, że każdego dnia, nawet jak run nie jest specjalnie udany, uda mi się czegoś nowego dowiedzieć. Same runy też nie są zbyt długie. Powiedziałbym, że taki mega nieudany run, gdzie dużo rzeczy poszło nie po naszej myśli, może trwać jakieś 10, 15, może 20 minut. Natomiast jak uda nam się tego domu zeksplorować całkiem sporo, to wówczas potrafi to się przeciągnąć gdzieś może do godzinki. Wszystko to dzieje się ciągle na tyle szybko, że podczas takiej normalnej sesji, która dla mnie to zazwyczaj jest jakieś 2-2,5 godziny, jestem w stanie spędzić 3 do 5 dni na zwiedzaniu domu. No i podczas każdej tej wycieczki znajduję jeden, czasami kilka nowych puzli i naprawdę dla mnie osobiście przynajmniej bardzo satysfakcjonujące jest to, jak one po czasie zaczynają układać się w jakiś fajny obrazek. Dodam jeszcze tylko, że w grze nic nas nie goni, możemy spędzić tyle czasu, ile mamy ochotę w domu. Dodatkowo nie ma tutaj żadnej walki, żadnych elementów zręcznościowych, platformowych, nic takiego. To jest po prostu powolna eksploracja, odrobina, czasami trochę więcej myślenia, no i w sumie bardzo ciekawa momentami historia. Według mnie Blue Prince nie jest na pewno grą dla każdego, ale również według mnie jest to arcydzieło. Nie robi on może zbyt wielu rzeczy, ale to co robi, robi naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Osobiście mam wrażenie, że Blue Prince to pierwsza gra praktycznie z nowego, wcześniej niewidzianego gatunku. No i mam nadzieję, że takich gier od teraz zacznie się ukazywać więcej. Ja z każdą kolejną sesją jestem coraz bardziej w Blue Prince'a wkręcony. Kończąc już powoli, dodam tylko, że Blue Prince dostępny jest w Game Passie, także jeśli opłacacie tą usługę, to jak najbardziej polecam gierkę sprawdzić. Dodatkowo, jeśli lubicie gry logiczne, jeśli lubicie roguelike'i, roguelite'y, to naprawdę również warto dać Blue Prince'owi szansę. To by było na tyle ode mnie na teraz. Oczywiście zapraszam Was do innych moich filmów, a przede wszystkim na moje streamki, gdzie chętnie z Wami pogadam. Przypomnę Wam jeszcze tylko o YouTube'owych rzeczach, no i oczywiście podziękuję za to, że jesteście tutaj do końca. Dzięki, mam nadzieję, że widzimy się wkrótce i do kolejnego razu. Bawcie się dobrze grając w gry. Trzymajcie się, cześć.